Cześć, tutaj Husar, zapraszam was na kolejny materiał z gry Heroes Online, moi drodzy. Troszeczkę tutaj widzimy, odblokowałem już wszystkie slociki. Jestem tutaj w nowym rozdziale, już trzecim. W końcu pokonałem te, te czerwie. No tak jak myślałem, wystarczyło po prostu zainwestować w armię złożoną z większości z łuczników i z jednego gwardzisty, bo łucznicy naprawdę potężnie walili w to dziadostwo. No dobrze. Moi drodzy, na pewno ci, którzy z was już mieli przyjemność z tą grą, wiecie, jakie są problemy z nią, nie? Jeśli chodzi o serwer. Ostatnio to chyba była niedziela, server chyba padł na cały dzień. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Może winą jest to, że dużo osób jest zainteresowanych tą grą i jest po prostu taki natłok ludzi, że po prostu serwery nie dają sobie z tym rady. Ale powiem wam tak, po tym jak ten serwer właśnie upadł, bo tak, tak to nazwę, nie? Czy tam padł, upadł, czy to ważne, nie? To ta gra coś dziwnie zaczęła płynniej chodzić, wam powiem. Może, nie wiem, poradzili sobie z tą sprawą, już nie będzie problemów związanych z tym błędem. Ale dobrze, może sobie gdzieś pójdziemy, nie? Hmm. Tutaj widzicie, tutaj wam pokażę moją postać, sobie troszeczkę ją tutaj rozwinąłem od tego czasu. Widzimy, mam siły bojowe jedenaście osiemdziesiąt. Yy, tutaj widzimy moc moich stworzeń. No nie wiem, czy to jest dużo, no mi się wydaje, że to jest fajna ilość, jeśli chodzi o właśnie statystyki mojej armii. No tutaj są moje zdolności, nie wiem, czy też duże, czy małe, ale jak dla mnie wystarczają. Yy, dobra, zrobimy sobie może jakąś misję. A jeszcze wam pokażę moje miasto. To jest moje drugie miasto. No. To jest moje miasteczko. Widzicie, tutaj mam właśnie Radę Miasta na czwartym poziomie, ale tutaj już chyba było od początku, nie? Tutaj mam garnizonik na trzecim. Zbudowałem sobie fortecę, żeby mieć dostęp do Pretorian. Fajna opcja, oni są na pewno silniejsi niż gwardziści i więcej wytrzymują. Rozbudowałem sobie także wieżę kusznika. Yy, mogę sobie kuszników tutaj elegancko werbować. Łuczników oczywiście też. Yy, oczywiście potrzebowałem ten cech budowniczych, żeby rozwijać tutaj te yy, budyneczki. No i powiem wam, mi się wydaje, to jest dobry pomysł, nie? Tamte pierwsze miasto mam bardziej nastawione, jeśli chodzi o surowce, a w tym mieście właśnie jeśli chodzi o armię. Yy, oczywiście mam znowu zero tutaj tych patentów budowlanych. No ale dobrze, skończmy tutaj miłe pieprzenie i wezmę sobie ten odłamek szybkości. To jest bardzo pomocne, wam powiem. Szybciej się poruszamy i w ogóle. I myślę, że zajmiemy się tutaj pewną misją dość poważną. Mamy zniszczyć tym razem piaskowe czerwie. Jednych już udało mi się pozbyć.
No i właśnie już mam, już troszeczkę właśnie mam tych Pretorian, sobie odblokowałem, ale to bardziej na bossa. Strażnika Ciszy bodajże. Użyję ich póki co przeciwko niemu. Ostatnio tutaj z kolegą próbowaliśmy go pokonać i to się dobrze nie skończyło, wam powiem. A dobrze, gdzie tu są te czerwie? A zaraz, to jest, też jest taka właśnie misja, gdzie mamy poszukiwać skarbów po mapce. Tak, tak, na pewno dojdziesz tam do tego. Tędy idź, tędy i tu. No, dobra, jeszcze trzy mamy znaleźć. Eee, tu, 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 dobra, gdzie tu będą te czerwie? Mi się wydaje, że one gdzieś tutaj na dole były na mapce. Spójrzmy może. Może będą zaznaczone. Mi się wydaje, że one gdzieś tutaj były, w tej okolicy. Ale przejdziemy się. Mamy te małe przyspieszenie do chodzenia, bo on naprawdę bez tego przyspieszenia to kurde tak chodzi. Ja rozumiem tą całą dumę, grację bycia rycerzem, ale bez przesady. Eee, dobra, a zróbmy inaczej chwileczkę. Weźmy sobie tak. Eee, co to było za zadanie? Eee, kłopoty to chyba to było. Dobra. No i pięknie. I pokazuje mi chyba tutaj... Aha, nie w tą stronę, dobra, w tą. Przepraszam, troszeczkę się zgubiłem. No i póki co mam ten siedemnasty poziom i powiem wam, jeszcze tutaj nie inwestowałem w tą walutę premium. Także też fajnie, że da się w tą grę pobawić dłużej bez inwestowania w nią. A w sumie też szkoda było inwestować, tym bardziej są te błędy z, z serwerem, który dość często, moim zdaniem, za często pada. Ale mam nadzieję, że... Dobra. Zobaczymy, może uda nam się go pokonać. Widzimy, tutaj jest oczywiście moja siła bojowa, siła bojowa tutaj czerwi piaskowych i robimy atak. Może uda nam się go przejść. Ja tutaj mam jedną taktykę, że... O kurde. Mm, dobra, zablokujemy się tutaj gwardzistami. Eee, co to jest? Strażnicy pustyni? Z tymi jeszcze nie miałem przyjemności starcia. Eee, dobra. Myślę, tymi się zajmiemy, tymi pomniejszymi. Także... Także ten tego... Tego dziada osłabimy. Elegancko. Ten pójdzie... No i to jest właśnie to, że one mogą się teleportować. Ajajaj, mają dość silny atak. Ej, tutaj mi wywaliło go, cholera. Mm, dobra, idź na razie tutaj. Mm.
Ty stań prosto z tą bestią, oko w oko. O, ciekawe, co to potrafi. To też jest dość ciężki. Będzie ciężko, moi drodzy, będzie ciężko. O, także myślę, rozwalimy tego najpierw. Ja w sumie, jako że gram tutaj przystaję, mam gwardzistów, to ja tutaj raczej nie uciekam, bo w sumie gwardziści tutaj, ich rolą jest chronienie tarczą. Także jakoś ich tutaj zbytnio nie oszczędzam, chłopaków. Ciężko dla mnie pracują. A nie są tacy mocni. Mocni to może w gębie. Dobra. Dobra, ten tutaj będzie pomału. Ten też. Teraz jest moja tura. Potem jest tura tego dziada. Potem jest tura tego. On mnie tutaj nie sięgnie póki co. Co mnie cieszy. A dam tutaj łucznikom rozkaz wodza. I on pewnie tutaj, dobra. Ła. Widzę, skupił się na łucznikach. A, słabo wali! Ale ogłusza, o ty dziadzie. Dobra, dobra. Aha, ten tutaj chyba potrafi gnicie, czy taki jakiś atak ma, że nam co turę za, zabiera ludzi. Ale dobra, dobra, dobra. Eee, na czym się tutaj skupić? Dobra, tutaj olejemy. Skupimy się na tych. Na szczęście łucznicy dość ładnie walą w te pomniejsze czerwie. Dobra. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyniknie, moi drodzy. Zobaczymy. Póki co nie jest źle, co nie? Tutaj ich zablokowaliśmy, tak jak właśnie miałem w planach. Dobra, co teraz? Natchnienie natarcia to w sumie daje tyle, że możemy być w turze przed innymi stworzeniami właśnie wroga. Coś się nie przyda. Dajmy tą rozpacz. Powinno ich osłabić troszeczkę. Dobra, tutaj Bosik zmienił pozycję. A się skupił na łucznikach, ale dobrze. Dobrze, nie jest źle. Walniemy tych dziadów. Jeśli gwardziści tutaj podtrzymają, troszkę powstrzymają, przepraszam, ich.
O proszę, i mamy tutaj niby informację szesnasta trzydzieści, server za dziesięć minut padnie. Ojejku, ejku. Kurde, ten się niebezpiecznie zbliżył, możemy się tych pozbyć. Dobra, pozbędziemy się tego. Nie wiem, czy dobrze robię, olewając pustynne lamasu. Dobra, zaatakujemy go. Kurde, tu się w sumie tyłem odwrócimy do tych. Odwet. Aha, jestem tym łucznikiem, przepraszam, co ja robię? Eee. Kochani, mamy dziesięć minut, trzeba się streszczać, co nie? Eee, dobra, tu weźmiemy te specjalne. Ajajaj. Oskrzydlenie. Ale jest to, że one atakują i wracają na pozycję. Te się zbliżają, pewnie atak i powrót. A jakże. No dobra. Mm. Dobra, tych osłabimy bardziej. Eee, teraz bosik. No coś bosik się do nas nie zbliża. Ajajajajaj, łucznicy, łucznicy nie mają łatwego zadania, kochani. Eee, p, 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 p. Z tej strony, z tej strony. Hmm, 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 hmm. Cios w plecy, kuszące, nie? Ale ten dziad mnie wtedy zaatakuje na pewno od tyłu. Dlatego myślę, myślę, myślę... Hmm. W sumie tego... Ten kiedy maturę. Dobra. Dziewięć... A, krytyk wpadł! Pięknie! Pięknie, pięknie. Może damy radę. No, oskrzydlenie. Elegancko, łucznicy. Oskrzydlenie, spokojnie. I elegancki odwet. I... A i nie ma odwetu, zapomniałem. No dobra, co nam zostanie? Zostanie nam w sumie ten. No, straty duże, ale no tak jak mówię, nie? Po to są gwardziści, żeby kurczę w końcu blokować, nie? Narażając swoje życie w ochronie na przykład łuczników, nie? Dystansowców. Dobra, pozbędziemy się tych dziadów. osiem minut.
Dobra. Walniemy bossa, co? Pokażemy mu, że nie jesteśmy tacy bezbronni, jak sobie myśli. Tym bardziej, że łucznicy ładnie mu zadają obrażenia. Damy jeszcze rozkaz wodza. I co on teraz robi? No, ucieka. W sumie tamten z otchłani był gorszy, bo walił właśnie tymi płomieniami. Te są słabsze. Aj, odwet, odwet, bolesny. Eee, dobra. Tego zajmę gwardzistami. A wy się zajmijcie bossem. Dobra. A i nie sięgnie. Musimy się przybliżyć. Dalej nie sięgniesz? No kurde. Dobra. No a teraz sięga. Dobra. tysiąc pięćset, ładnie. Nie wiem w sumie, czy dobrze prowadzę tą postać, ale póki co bitwy jakoś wygrywam. No, straty są jakie są. Ale przyznam się, dość fajnie się w to bawię. Mimo że to jest turówka. Eee, dobra, zaatakujemy bossa, co? Ile mu tam zostało? Niezbyt tutaj mam szansę widzieć. siedem tysięcy. A, damy radę. Tego w plecki. I oskrzydlenie. A jak? Teraz tu się ładnie tarczą ochronimy. A i od tyłu, kurde no. A nie, łuczników. Dobrze. Można i tak, nie? Dobra, wykończymy tych, bo będą nam tutaj truć. Pyk. Pyk. I pyk. No i pięknie. Został bosik. Także nie bawimy się z nim więcej. I walimy ze wszystkiego, co tutaj mamy. Dobra, obrona. Co teraz robisz? No, bardziej pod dystans tutaj widzę ciągłe ucieczki do tyłu. W sumie chroniąc się przed ostrzałem łuczników, nie? Dobra. Nie. Nie sięgnę, trudno.
Uciekaj, uciekaj. Zobaczymy, jak dojdziesz tutaj, gdzie uciekniesz, cwaniaczku. Chociaż i tak myślę, że już raczej po tobie będzie. Ładnie. No i pięknie, moi drodzy. Jeśli to będzie prawda z tym resetem, to się ładnie wyrobiliśmy. Cztery minutki jeszcze w sumie do, do wpół do. No straty. Dobra. Nie wywaliło nas. No dobrze, kochani, no i tak to wygląda, moi drodzy. Jeśli, kurczę, jeszcze ktoś z was nie miał przyjemności w to zagrać, to ja myślę, może poczekajcie troszeczkę, aż te serwery się ustabilizują, bo to naprawdę potrafi popsuć rozgrywkę. Ja szczerze mówiąc, gdybym nie był tak daleko, to bym też poczekał, no ale mam już siedemnasty poziom, troszeczkę mnie ta gra wciągnęła, więc yy, szkoda mi ją troszeczkę olać, nie? Mm. Tak to jakby nie patrzeć na te błędy serwerowe, to dość przyjemnie się gra. Jest tutaj dużo rzeczy do zrobienia, dużo questików pobocznych, główne zadania, oblężenia, ataki, obrony, z, uwalnianie niewolników. W jednym mieście możemy sobie zrobić zadania, w drugim mieście możemy zrobić zadania. Naprawdę multum możliwości. Także ja myślę, za ten odcinek wam bardzo dziękuję. Mm, oczywiście, jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moim kanałem, subskrybujcie go. A ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Do usłyszonka. Pa, pa.